Łysienie androgenowe, zwane także androgenetycznym, to najczęstsza przyczyna problemów owłosionej skóry głowy u mężczyzn. W przypadku kobiet łysienie androgenetyczne występuje mniej więcej tak samo często jak łysienie telogenowe. Można więc z całą pewnością stwierdzić, że łysienie androgenowe jest najczęstszym problemem, z którym spotykają się trycholodzy, tak kosmetyczni jak medyczni. Także i w naszym przypadku, w klinice Perfect Hair, właśnie z łysieniem androgenetycznym spotykamy się najczęściej. Na czym de facto polega łysienie androgenetyczne? Otóż nie polega ono na tym, że gwałtownie, szybko, w zwiększonej ilości zaczynają wypadać nam włosy. Wypadanie włosów w liczbie istotnie większej niż 100 dziennie jest charakterystyczną cechą łysienia telogenowego. W łysieniu androgenetycznym natomiast mamy do czynienia z powolnym procesem ścieniania się włosów. Włosy stają się coraz cieńsze, rosną coraz krótsze. Każda kolejna faza wzrostu włosa, anagen, trwa krócej. Zamiast 6 czy nawet 8 lat może trwać na przykład jedynie 18 miesięcy. W ostatniej, najbardziej zaawansowanej fazie łysienia androgenowego mieszek włosowy jest w stanie wyprodukować jedynie włos meszkowy, tak zwany włos vellus, który jest włosem bardzo słabym, bardzo cienkim, bezbarwnym i osiągającym co najwyżej 3 mm długości. W początkowych fazach bardzo trudno jest nam zauważyć postępujący proces łysienia androgenowego. Włosy ścieniają się, ale linia włosów nie zmienia się bądź zmienia się bardzo powoli. Dopiero w bardziej zaawansowanych fazach łysienia androgenowego przednia linia włosów przesuwa się, powstają tak zwane zakola. Ewentualnie proces łysienia zaczyna się od powstania pozbawionego włosów miejsca na szczycie głowy. W typowych sytuacjach łysienie androgenowe przebiega w takim tempie, że zanika nam około 2% mieszków włosowych rocznie. Niestety jednak taki proces może zostać przyspieszony przez jednoczasowo działające innego rodzaju czynniki. Przykładowo, takim czynnikiem przyspieszającym proces łysienia androgenowego może stać się łojotok. Niestety w niekorzystnych warunkach może wtedy dochodzić do tego, że nawet 10% mieszków włosowych będzie utraconych w ciągu 12 miesięcy. Z jakiej jeszcze perspektywy można patrzeć na łysienie androgenetyczne? Z perspektywy komórkowej. I w tym momencie zdecydowanie najistotniejsze są dla nas komórki macierzyste. Depozyt komórek macierzystych znajdujący się u podstawy mieszka włosowego. Właśnie tam komórki macierzyste, dzieląc się, namnażając, po prostu budują łodygę włosa.
W przypadku łysienia androgenetycznego liczba produkujących włos komórek macierzystych jest mniejsza z każdym kolejnym cyklem wzrostu włosa. Mniej pracujących komórek macierzystych w naturalny sposób produkować będzie słabszy i cieńszy włos. Łodyga włosa nie tylko jest coraz cieńsza, skraca się także czas trwania fazy wzrostu. Anagen nie trwa już, jak ma to miejsce u zdrowej osoby, 6 czy nawet 8 lat. W przypadku zaawansowanego łysienia androgenetycznego cykl wzrostu włosa może być skrócony nawet do kilku, kilkunastu miesięcy. Perspektywa komórkowa prowadzi nas od razu do ciekawych wniosków. Wniosków mówiących o tym, że potencjalne środki zaradcze, które miałyby zahamować proces łysienia androgenetycznego, muszą być związane z depozytami komórek macierzystych. Muszą być związane z tym, aby wspomniane komórki macierzyste odżywiać, stymulować, zasilać energetycznie. Jeśli jesteśmy w stanie utrzymywać na niezmienionym poziomie liczbę pracujących komórek macierzystych w depozytach danego mieszka włosowego, to proces łysienia androgenowego po prostu będzie zatrzymany. Ostatni wątek do poruszenia w tym materiale. Łysienie androgenowe nazywamy też łysieniem androgenetycznym. Nie bez powodu. Jest ono uwarunkowane genetycznie. Genetycznie określona jest bowiem wrażliwość receptorów androgenowych mieszka włosowego na krążący w organizmie testosteron, a dokładniej na pochodną testosteronu zwaną DHT, dihydrotestosteron. To właśnie cząsteczki DHT, łącząc się z receptorami androgenowymi mieszka włosowego, uruchamiają tą kaskadę negatywnych zdarzeń, prowadzących na koniec do ścieniania się włosów, powstania włosów vellus i finalnie do zaniknięcia całej struktury mieszka włosowego. Nie potrafimy dziś leczyć chorób uwarunkowanych genetycznie. W przypadku łysienia androgenowego mamy jednak dostępny naprawdę szeroki wachlarz różnego rodzaju środków terapeutycznych. Aby skutecznie zatrzymać negatywny proces degeneracji mieszków włosowych, kluczowa jest kompetentna diagnoza i intensywna terapia oparta o indywidualnie dobrane dla każdego pacjenta składniki. O tym, jak dokładnie wyglądać mogą dostępne nam scenariusze terapii, opowiadam w kolejnym materiale. Zapraszam. Marcin Piwecki, Perfect Hair Clinic, Katowice.